Grzebiecie w lodówce i nagle na nie trafiacie. Pośród nietkniętych owoców i warzyw gnijących w dolnej szufladzie chłodziarki i przypominających wam o zdrowej diecie, którą mieliście zacząć od poniedziałku, leżą one, szparagi. Tydzień temu kupiliście je w pobliskim warzywniaku. Ach tak! No dobra, chyba potrzebujecie motywacji. Szparagi zawierają mnóstwo tych cudownych składników zwanych przeciwutleniaczami. Pomagają one zmniejszyć szkodliwe skutki. W zasadzie wszystkiego, łącznie ze stresem. A jeśli już od dawna próbujecie zrzucić kilka kilogramów, to warzywo może być waszym wybawieniem. W 94% składa się z wody, a jedna porcja ma zaledwie 32 kalorie. Poza tym organizm bardzo powoli je trawi, wystarczy więc zjeść kilka, by czuć sytość między posiłkami. A to oznacza, że już nie sięgniecie po chipsy i ciastka przed obiadem. O, to znaczy bingo! A jeśli podobnie jak ja jesteście już zmęczeni ciągłą walką z sezonową grypą i przeziębieniem, wcinajcie marchewki. Mają wysoką zawartość witaminy A i C, które są niezbędne dla prawidłowego działania układu odpornościowego. Tylko nie liczcie na to, że na diecie marchewkowej zyskacie sokoli wzrok i będziecie mogli rzucić w kąt okulary. To tylko mit. Warzywo nie naprawi wady wzroku, ale zawarte w nim przeciwutleniacze pomagają chronić oczy przed różnymi rodzajami światła, które mogą je uszkodzić. A gdy przez kilka tygodni będziecie codziennie spożywać co najmniej 10 marchewek, wasza skóra może przybrać pomarańczową barwę. Choć jeśli jesteście fanami Williego Wonki, spodoba wam się to podobieństwo do Umpalumpów. Jeżeli do waszych ulubionych grzechów należy makaron, to jeszcze nie jest tak źle. Po pierwsze, nie zawiera zbyt dużo tłuszczu. Poza tym zapewnia uczucie sytości na dłużej, a wszyscy doskonale wiedzą, jakie są tego korzyści. Tylko kupujcie do niego porządne sosy. Wybierajcie te bez majonezu i sięgajcie po makaron pełnoziarnisty. Jest więcej śmieciowego jedzenia, które możecie jeść bez wyrzutów sumienia. Popcorn zawiera dużo błonnika, który, jak już wiemy, porządnie syci i jest dobry dla jelit. Tak, mam na myśli trawienie. Ta ulubiona przez wszystkich kinowa przekąska może też pomóc pozbyć się oponki. Ma zaskakująco mało kalorii, no chyba że dodacie do niej masło. Jeszcze bardziej zdumiewające jest to, że popcorn dobrze działa na stres. Czyli to uczucie, przez które chcemy wyrywać sobie włosy z głowy i które sieje spustoszenie w organizmie nawet na poziomie komórkowym. Przeciwutleniacze mogą naprawić te szkody. Oto mała rada dla zdrowia. Nie przesadzajcie z masłem i solą. Lepiej, żeby popcorn był niedoprawiony. A to wam się spodoba. M&M'sy to może i nie najzdrowsze słodycze, ale ich niebieski barwnik ma ponoć magiczne właściwości. Niektórzy naukowcy twierdzą, że pomaga on szybciej powrócić do zdrowia po urazach kręgosłupa. Tę część z urazem można oczywiście pominąć, <laughs> jak wolicie.
A co powiecie na kanapkę z masłem orzechowym? Dobra wiadomość jest taka, że standardowa porcja wielkości 2 łyżek ma tylko 3 gramy nasyconych tłuszczów. To ten zły, który zapycha naczynia krwionośne. I około 12 gramów nienasyconych tłuszczów, tych, których potrzebuje organizm. Oliwa z oliwek ma takie same proporcje, a żeby było jeszcze zdrowiej, sięgajcie po niesolone masło orzechowe i smarujcie nim chleb pełnoziarnisty. Zwykłe masło zawiera mnóstwo szkodliwych tłuszczów, ale pomaga organizmowi lepiej przyswoić ważne witaminy A, D, E i K. A jeśli boicie się, że od niego przytyjecie, używajcie ubitego masła. Ma mniej kalorii, bo jest napowietrzone. Ketchup zawiera większość pożytecznych składników, które znajdziemy w pomidorach. Największym jego fanem jest nasze serce. Przy okazji może też pomóc w walce ze stresem. Tak, znowu na ratunek przychodzą te magiczne przeciwutleniacze. Starajcie się kupować naturalny ketchup. Jest produkowany z bardzo zdrowych pomidorów, które mają więcej składników odżywczych. Tak przynajmniej wynika z ostatnich badań przeprowadzonych w Hiszpanii. A skoro to jeden z czołowych producentów ketchupu na świecie, chyba wiedzą, o czym mówią. Bataty, czyli słodkie ziemniaki, pomimo swojej słodyczy wcale nie mają aż tak dużo kalorii. Są za to bogate w bardzo potrzebne składniki, takie jak żelazo, miedź i potas. Zawierają również dużo witaminy B6, która pomaga organizmowi produkować hormon szczęścia, czyli serotoninę. A oprócz tego zapewniają 120% dziennej dawki zapotrzebowania na witaminę A, czego szczególnie pragnie nasz układ odpornościowy. Ta witamina świetnie nawilża też skórę i poprawia stan cery. Bakterie i jedzenie zwykle nie są najlepszą kombinacją. Tak, to je należy winić za te wszystkie zgniłe warzywa w waszej lodówce, ale w kapuście kiszonej tworzą zgrany zespół. Ludzie potrzebują bakterii dla zdrowego trawienia. Musi być to jednak odpowiedni ich rodzaj. Kapusta kiszona pomaga chronić jelita przed szkodliwymi bakteriami, dzięki czemu układ trawienny działa jeszcze lepiej. Jeśli macie ochotę na ryż, sięgajcie po ten brązowy. W procesie przetwarzania białego ryżu usuwa się z niego łupinkę i poleruje ziarna. Problem polega na tym, że ten proces przy okazji eliminuje aż do 80% witamin z grupy B. Już nie mówiąc o innych witaminach, które zostają całkowicie usunięte. A poza tym brązowy ryż ma więcej błonnika, który zapewni sytość między posiłkami. Macie chorobę lokomocyjną lub czujecie mdłości? Łapcie za imbir. I jeszcze jedna ciekawostka. Korzeń ten pomaga pozbyć się nieprzyjemnego zapachu ciała. Najpierw was rozgrzewa i sprawia, że zaczynacie się pocić. Paskudne toksyny wypływają na zewnątrz z potem, a wszelkie nieprzyjemne zapachy znikają. Imbir jest także naturalnym antybiotykiem i przeciwutleniaczem.
Od czasu do czasu zróbcie sobie przerwę w piciu zwykłej wody i sięgnijcie po kokosową. Będzie tak samo nawadniać, a przy okazji zapewni kilka dodatkowych korzyści. To świetne źródło niezbędnych minerałów, szczególnie przydatnych dla układu nerwowego i mięśniowego. Wielu ekspertów poleca wodę kokosową jako znacznie lepszą alternatywę słodzonych napojów dla sportowców. Sardynki są bogate w składniki odżywcze i poprawiają krążenie krwi. Zawierają mnóstwo wapnia i białka, a jednocześnie mają bardzo mało kalorii. Białko jest niezbędne dla utrzymania odpowiedniej masy mięśniowej i jej wzrostu. Jeśli chcecie przypakować i utrzymać sylwetkę, włączcie sardynki do swojego jadłospisu. Kolejną maleńką rybką, która udowadnia, że rozmiar nie ma znaczenia, jest sardela. Zawiera mnóstwo białka, wapnia i kwasów tłuszczowych omega-3, dokładnie tak jak duże ryby. A może następnym razem zamówicie pizzę z anchois? Jeśli macie uczulenie na laktozę, a chcecie czerpać korzyści z mlecznych produktów, wypróbujcie kefir. To sfermentowane mleko zawiera mnóstwo bakterii, ale nie bójcie się, to te pożyteczne, które mogą wyeliminować lub zmniejszyć problemy z nietolerancją laktozy. Spróbujcie przez kilka tygodni zamiast swojej codziennej filiżanki czarnej herbaty lub kawy pić herbatę rooibos. Jak wynika z badań, napar z czerwonokrzewu pozytywnie wpływa na zdrowie serca i nerek. To świetna alternatywa dla osób, które źle reagują na kofeinę. Czerwona herbata w ogóle jej nie zawiera, a poza tym ma 0 kalorii, więc jeśli jesteście na diecie, koniecznie ją wypróbujcie. Jeśli ciągle unikacie ciemnego mięsa drobiowego, powinniście to przemyśleć. Pewnie, jasne mięso jest zdrowe, nie ma żadnych wątpliwości, ale tłuszcz znajdujący się w ciemniejszych częściach zawiera hormon, który pobudza trawienie tłuszczu i białka. W mięsie z udka znajdziemy też taurynę, która jest niezbędna dla prawidłowego metabolizmu i trawienia. Płatki owsiane zawierają długą listę witamin, to wiadomo, ale są wręcz niezbędne w diecie odchudzającej. Mają mnóstwo błonnika, który dodaje energii i syci, a także więcej białka i dobrego tłuszczu niż inne zboża. Podsumowując, owsianka to jedno z najzdrowszych śniadań, a przy tym jest szybka i łatwa w przygotowaniu. Mimo że olej kokosowy zawiera trochę nasyconych tłuszczów, które są niezdrowe, to i tak jest dobry dla sylwetki i poziomu energii. Poza tym te tłuszcze są łatwo przyswajalne. Olej kokosowy pomaga ciału spalić kalorie i daje szybki zastrzyk energii dla mózgu. Już nie wspominając o tym, że korzystnie wpływa na kondycję skóry i włosów. Posmarujcie nim twarz lub wetrzyjcie we włosy od nasady po końcówki. Bardzo je nawilży. Jeśli lubicie pikantne potrawy, to istnieje pewien smaczny sposób na odchudzanie. Ostre sosy. Nie dość, że nadają posiłkom uwielbiany przez Was smak, to jeszcze ograniczają apetyt. A wszystko z powodu zawartej w nich kapsaicyny. Znajdziecie ją zwykle w papryczkach chili. Związek ten obniża poziom greliny, czyli hormonu głodu, zwiększając jednocześnie ilość tego odpowiedzialnego za tłumienie apetytu. Podwójna korzyść.
Przyprawy takie jak kmin rzymski i kurkuma są zdrowsze, niż wam się wydaje. Kurkuma ma silne właściwości przeciwwirusowe i działa jak środek przeciwzapalny. Kmin jest dobry w zwalczaniu złych bakterii i wyjątkowo zdrowy dla serca. I teraz zrobiłem się głodny. Kończcie sprzątanie lodówki, a ja spadam na obiad. Trzymajcie się!